Nazwisko Marcin Bustowski. Panie prezydencie, chciałbym panu podziękować za ten wyrecytowany, e, tak naprawdę można powiedzieć, medal kartoflany, który powinien pan sobie przyczepić jako laurkę i jeszcze wielu przedstawicielom spółek miasta. A w szczególności, moi drodzy państwo, sto milionów złotych oczyszczalnia miejska poszła pod wodę, dlatego że trzynastego spółka Wodnik w sytuacji, kiedy był ogłoszony alarm powodziowy, zorganizowała sobie bal pod nazwą Dziki Zachód, który, którego uczestnikiem był nasz pan prezydent miasta Jeleniej Góry. O godzinie trzynastej pracownicy spółki Wodnik zostali zwolnieni i polecenie było wewnętrzne, żeby przybyli na to w strojach kowbojskich. Były stroje kowbojskie, były, były laurki, rozdawanie. Mamy, panie prezydencie, nagranie z całej imprezy. Jak pięknie żeście balowali, tańcowali. I jeszcze pani Kuberka, pani prezes spółki, proszę państwa, dziękuję panu prezydentowi, że przybył, pomimo że mamy stan alarmowy powodziowy. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Po drugie, trzynastego przewodniczący, naczelnik sztabu kryzysowego otrzymał urlop, panie prezydencie, w sytuacji, kiedy mieliśmy już, jak pan tutaj w tym przedstawił w swoim dokumencie, jedenastego informację, że będziemy mieli powódź. To jest jedno. dziesiątego odbył się sztab kryzysowy, który mam nagrany, panie prezydencie, dwugodzinny sztab kryzysowy, gdzie byliście państwo informowani o zrzucie wody z Budkówki, gdzie są podawane rzędne wysokości na rzekach, na Bobrze i że Jelenia Góra pójdzie pod wodę. Nie było żadnych informacji. Dysponuję pismem z O S P, które do pana wnioskowało o workownicę. Już wcześniej napisaliście państwo w piśmie, że nie ma takiej potrzeby, bo nie ma zagrożenia. Proszę państwa, w dziewięćdziesiątym siódmym roku była powódź na ulicy Grunwaldzkiej. Mój ojciec był właścicielem gruntu, który jest pod Castoramę. W dwa tysiące szóstym roku było opracowanie, które zostało zrobione wodnoprawne do analizy, do pozwolenia na budowę. Ja tym, tym, tym opracowaniem dysponuję. To opracowanie wskazuje, moi drodzy państwo, że jest brak klap zwrotnych na rzece Bóbr i na, następuje zalewanie skrzyżowania e, tutaj w tych okolicach Anieli Krzywoń, e, tylko i wyłącznie poprzez spiętrzenie wody w rzekach i tymi e, e, odpływami deszczówki. Od do tej pory, proszę państwa, tam nic nie zostało zrobione. Gdybyście państwo byli odpowiedzialni, a w szczególności pan, panie prezydencie, wykazał się naprawdę tutaj z wielą pani rady. Chcieliśmy bardzo podziękować pani Anetce, że bardzo ładnie pani Anetko pani śpiewała. Mamy też to nagrane, pani radna śpiewała na balu Wodnika. Chciał, chciałbym zapytać, panie prezydencie, dlaczego z nami nie ma w tej chwili pani przedstawiciel spółki Wodnik, pani Kuberka? I zadam panu jeszcze jedno pytanie. Czy prawdą jest, że przez najbliższe sześć miesięcy oczyszczalnia miejska nie będzie funkcjonowała, dlatego że są zdewastowane właśnie to, o czym pan mówił, sterownie, laboratorium za kilka milionów złotych, które zostało zrobione, że w tej chwili z różnych punktów w Jeleniej Górze przepompowni wylewa się wszystko do strumieni, gówna płyną mieszkańców. Nawet do dnia dzisiejszego pan nie zaapelował do mieszkańców Jeleniej Góry, żeby Zminimalizowali ilość prania, użytkowania yy, pralek, spuszczania wody w toalecie, co by pozwoliło na uniknięcie klęski. Bo proszę pana, jeżeli przez osiem miesięcy gówna będą lały się do rzeki, to będziemy mieli klęskę żywiołową. Nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę i możemy mieć epidemię. Naturalnie pan świetnie powiedział, że nie jesteśmy zagrożeni, jeżeli chodzi o e, źródła wody pitnej, ale chciałbym panu zwrócić uwagę, że mieszkańcy Karpacza zrzucają gówna do rzeki Bóbr, a przecież ujęcie wody pitnej e, powierzch- z wód powierzchniowych odbywa się właśnie, moi drodzy, z Bobru i zrzuca nam gówna jeszcze Szklarska Poręba do Jeleniej Góry, czyli woda, panie prezydencie, nie za bardzo tak naprawdę jest zdatna do picia, a pracownicy sanepidu spotykają się potajemnie ze mną i pewne rzeczy mówią. Tak samo jak mówią pracownicy spółki Wodnik o nepotyzmie, o tym. Ja zastanawiam się, dlaczego pan jeszcze do dnia dzisiejszego nie odwołał z funkcji prezesa tej spółki za dwadzieścia osiem tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych. Moi drodzy, pani Kuberka takie wynagrodzenie ma, plus jej koleżaneczka, która przeszła z Taurona, yy, yy, chyba kuzynka, nie wiem, może kuzynka, nie, nie wiem gdzie teraz na L cztery jest, yy, w kadrach. Yy, nepotyzm, mówią pracownicy, mobbing, zastraszanie, a wręcz nawet dysponuję mailem, że jest zakaz ujawniania pewnych rzeczy yy, na zewnątrz, żeby Bustowski się nie dowiedział, nie puścił w mediach publicznych. Więc dobrze, że działa przestępczość w cyberprzestrzeni. Mam nadzieję, że pan Bogdan, pana kolega, przestanie pana kryć z Donaldem Tuskiem i w końcu wezmą się za odpowiedzialność, bo skrajna nieodpowiedzialność pana dzisiaj przyczyniła się w Jeleniej Górze do utopienia oczyszczalni. A powiem panu dlaczego. Dlatego, że nie było na wale i do dnia dzisiejszego nie ma ani jednego worka, moi drodzy państwo. Nie usypano koparkami od Anieli Krzywoń do wjazdu do oczyszczalni do Lwóweckiej żadnego wału. Wała to żeście zrobili w telewizji. Jeszcze, nie, jeszcze jeden pracownik spółki Wodnik będzie miał z prokuraturą e, dobre problemy, bo zobaczymy, poudowadniamy jeszcze inne rzeczy. Panie prezydencie, jak długo będzie pan krył swoją koleżankę, panią Kuberkę? Gdzie jest pani Kuberka dzisiaj? Na zdalnym pracuje. Z informacji, jakie mamy, wyleciała z naszego kraju. Czy dziś w sytuacji zagrożenia epidemiologicznego, e, skażenia środowiskowego, prezes, który jest odpowiedzialny za strategiczną spółkę miasta, strategiczną spółkę miasta, nie powinien być tutaj i złożyć wyjaśnienia? Przecież ten pan jeszcze w sombrero w piątek biegał, moi drodzy, po mazurkowej chacie. Jeszcze przedstawiciele tego miasta w kapeluszach kowbojskich biegali, proszę państwa. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Mówią, proszę państwa, o stanie e, e, zagrożenia powodziowego, a organizują imprezę. Imprezę za nasze pieniądze. Panie prezydencie, nie za wasze, za nasze mieszkańców. I teraz zapytam pana jeszcze jedną rzecz. Skoro oczyszczalnia nie funkcjonuje, a gówna lecą do rzeki i robią skażenie środowiska poniżej naszego poziomu y, położenia Jeleniej Góry, czyli Nielesno, Wleń, Lwówek i tak dalej, i tak dalej, czy mieszkańcy miasta Jeleniej Góry będą płacić za ścieki, skoro te ścieki nie są oczyszczalne? Bo ja uważam, że my mieszkańcy w tej chwili nie powinniśmy płacić za ścieki, bo przecież nie są oczyszczalne. Ja mogę panu pokazać trzy, cztery punkty. Powiem panu jeszcze lepiej, dzwonią matki z dziećmi. Pan się tu pięknie, świetnie chwali, panie prezydencie, ale dzwonią matki, że nie mogą doprosić się kontenera. Nie mogą się doprosić kontenera i od tygodnia proszą o kontener, ale pani wiceprezydent ma już podstawiony chyba czwarty kontener. Pan robi przewodniczący wielkie oczy. Składał pan na mnie zawiadomienia do prokuratury. Sztab kryzysowy, o którym tutaj mówiłem, to właśnie w kryzysie, panie przewodniczący Rady Miasta.
Żeście tu rozmawialiśmy i tu się pytałem, co jest dzisiaj w zasobach sztabu kryzysowego miasta Jeleniej Góry? Jakie są stany rezerw bezpieczeństwa żywnościowego? Szpadli nie macie. Dobrze, że wam Biedronka dała. Co jeszcze macie? Aha, sztab kryzysowy w kryzysie, bo przecież, kurde, yy, poszedł sobie na urlop. Przewodniczący, yy, naczelnik Wydziału Kryzysowego był na urlopie, moi drodzy. A kiedy udałem się po pompę, bo jestem też poszkodowany, trzysta metrów powierzchni hali, na trzy metry zalane, udałem się do straży pożarnej, nie ma pompy. Nie ma pompy. Wysłali mnie do sztabu kryzysowego. Obejrzyjcie. Zadaję pytanie, nie ma pompy, a gdzie się udać, a jakie są stany rezerw żywności? Do rzecznika prasowego, niech pan idzie, jest to nagrane. Dwa, panie prezydencie, mówimy tutaj o panu Śledziku. Jelenia Góra tonie, spółki miasta tonią, spółka Wodnik tonie, P S P jest wysłane gdzie? Do pana Śledzika, żeby pompować i ratować prywatny interes pana Śledzika, a nie interesy spółki miasta. Kto wydał polecenie na zadysponowanie wozów strażackich do pana Śledzika? To jest też dobre, ciekawe pytanie. Moi drodzy radni, usłyszeliście o takiej rzeszy tutaj nieprawidłowości tego miasta, że czas najwyższy, żebyście zajęli stanowisko i złożyli stosowne zawiadomienie do prokuratury o niegospodarności. To jest jedno. Ja przygotowuję, panie prezydencie, na pana, na panią Kuberkę i na parę osób jeszcze z tego miasta zawiadomienie do prokuratury. Zleciłem opracowanie takiego zawiadomienia do prokuratury, bo one wymaga faktu. I mam nadzieję, że pana kolega, pan Bodnar z partii politycznej Prawa y, tego, y, y, Platformy Obywatelskiej przestanie pana kryć. Y, jeszcze jedno pytanie mam do pana osobiste, panie prezydencie. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Mam na piśmie, co znajduje się w zasobach sztabu kryzysowego. Zadałem panu pytanie na temat rezerw bezpieczeństwa żywnościowego dla mieszkańców Jeleniej Góry. Wtedy odpowiedział pan, Platforma nie rządzi, rządzi PiS. A tym zajmuje się wojewoda. Więc ja się teraz pytam, wojewoda jest z Platformy Obywatelskiej, pana notabene kolega, e, gdzie są punkty rezerw bezpieczeństwa żywnościowego poza Biedronką, która może pana wesprzeć, a nie wiem, może w zamian za to dostanie zwolnienie podatkowe. Jeszcze jedna rzecz. Czy prawdą jest, panie prezydencie, że pan Śledzik nie płaci podatków w naszym mieście i musimy ściągać je poprzez kwestię egzekucji, egzekucji, w których pan osobiście interweniował, że nie wolno pana Śledzika podawać do egzekucji komorniczych i ściągać mu z konta. Ale Bustowskiemu można. Można większości mieszkańców. Proszę pana, to jest skrajna nieodpowiedzialność. Poobsadzaliście sobie spółki miasta kolesiostwem, nepotyzmem, osobami, które są niekompetentne. Ale na dzień dzisiejszy domagamy się od pana, i to w trybie natychmiastowym, żeby pan odwołał panią Kuberkę. Dość tego, za dwadzieścia osiem tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych, dwa tysiące dwadzieścia cztery tysiące Rada Nadzorcza Term Cieplicki. Proszę państwa, to jest skrajna nieodpowiedzialność, dlatego płacimy tyle za wodę. Wiecie dlaczego? Bo się zrobiło ze spółek miasta prywatny folwark Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.